Dosyć! Zrzucajcie go!
Witaj w Górniczej Dolinie, ogromnej kolonii karnej. By toczyć wojnę przeciwko orkom, jedynemu niepokonanemu wrogowi Królestwa Myrtany, król potrzebował rudy do zaopatrzenia swoich armii. I dlatego każdy człowiek uznany winnym choćby drobnego występku lądował w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić więźniom ucieczkę, król wysłał swoich najlepszych magów, by rozpostarli magiczną barierę nad całą doliną. Ale coś poszło nie tak podczas jej tworzenia i wszyscy zostali uwięzieni wewnątrz. Skazańcy zbuntowali się i przejęli kontrolę nad kolonią. Podzielili się na trzy obozy. Stary obóz jest zadowolony z obecnej sytuacji. Tak długo jak dostarczają rudę, król daje im wszystko, czego potrzebują. W nowym obozie panuje jednak przekonanie, że rudy można użyć do wysadzenia bariery. Jest jeszcze obóz sekty na bagnie. Wierzą, że odzyskają wolność za sprawą tajemniczego nowego bóstwa. Tak zaczyna się twoja podróż po otwartym świecie Górniczej Doliny. Tworząc Gothic Remake, skupiamy się na czterech filarach, które według nas definiują tę serię. Symulacja żyjącego świata, eksploracja, fabuła i walka. Podobnie jak tytuł z 2001 roku, Gothic Remake oferuje wciągający i realistyczny świat. Doświadcz złożonej symulacji życia na skalę niespotykaną dotąd w grach wideo. W ciągu dnia mieszkańcy kolonii wykonują różne czynności, podczas gdy bogata w swej różnorodności przyroda żyje własnym rytmem. Dzięki temu ma się wrażenie, że ten świat może istnieć bez gracza. Eksploruj kolonię na własną rękę i ciesz się niespotykaną dotąd swobodą, jaką oferuje jej otwarty świat. Jak na grę RPG przystało, to ty decydujesz, gdzie się udasz i kiedy. Poznaj wiele interesujących postaci, odkryj ich cele i zdobądź ich szacunek, wykonując szereg złożonych zadań. To, jak rozwiążesz ich problemy, zależy wyłącznie od twoich wyborów. Niezależnie od tego, kiedy, w jakiej kolejności i czy w ogóle coś zrobisz, gra zawsze odpowiednio zareaguje na twoje decyzje. Poznaj złożony i wymagający system walki z satysfakcjonującym rozwojem postaci. Pokonuj przeciwników za pomocą różnych broni do walki wręcz. Eliminuj ich z dystansu lub zgłębiaj arkana magii.
Pamiętaj, że każdy rodzaj broni zachowuje się inaczej, a jej skuteczność zależy od wytrenowania. Zdajemy sobie sprawę, że tworząc remake uwielbianej gry, nie jest łatwo sprostać oczekiwaniom jej wiernych fanów. Czujemy jednak, że jest tu przestrzeń, by dostarczyć nowe wrażenia, opowiadając nowe historie z kolonii i rozbudowując te, które zagorzali fani znają już od ponad 2 dekad. Dużo uwagi poświęcamy też ulepszeniu wielu aspektów rozgrywki, na przykład wprowadzając zróżnicowane rytmy dnia i reakcje NPC-ów, bardziej złożone tworzenie przedmiotów i bardziej satysfakcjonujący rozwój postaci. Pomimo upływu czasu Gothic wciąż jest ukochaną grą wielu graczy. Dzięki możliwościom, jakie daje Unreal Engine 5 i wielu nowoczesnym funkcjom, Gothic Remake wkrótce na nowo rozpali tę miłość. Wierni fani, a także wy, którzy poszukujecie godnej gry RPG, witajcie z powrotem w kolonii.
PlayStation.